Witam, pojawiłem się znienacka ja i moje magiczne, znikające sznurki. <laughs> Witam was wszystkich, dzisiaj znowu zobaczymy sobie, jak środa o 18, zapowiedź 10 odcinka ostatniego sezonu Wojen Wojtków. Od razu mówię, że jeśli ktoś to ogląda po streamie, tylko ogląda dla reakcji, no to będzie ona w pierwszej linii opisu, ponieważ dzisiaj zrobimy sobie pogadankę, tak jak robiliśmy w tamtym tygodniu. W tamtym tygodniu pogadanka wam się strasznie podobała, dlatego dzisiaj zrobimy tak samo. Na kolejną zapraszam oczywiście w kolejną środę o 18. Trzy ostatnie odcinki. Jak tam Cebulionik? Czy jesteście ze mną? Zaraz weźmiemy tutaj czat. Pyk, jesteście. W pięknej cebulowej formie. Witam wszystkich generały Kenobi. Jedziemy sobie z... Kurde, są 3 odcinki do końca. Czy wy to czujecie? Czy wy to czujecie? 3 odcinki do końca. Muszę wam powiedzieć, że ostatni odcinek, jeśli ktoś oglądał recenzję moją, był strasznie... Ponieważ był długi, a wiecie, ile mi zajmuje montaż, dlatego tak wyszedł późno. Nie dopowiedziałem tam masę rzeczy, które może teraz chciałbym dopowiedzieć, ale muszę wam powiedzieć, że po obejrzeniu tego odcinka myślę o tym, że mamy tylko już 3 epizody do końca całych Wojen Klonów. Ło kurwa, czy wy to czujecie? 3 ostatnie odcinki i nie będzie już nic. Bo nie wiadomo, czy Disney, ups, ciekawe czy, oho, Zbychu Micha namierza. <laughs> Bo ciekawe, czy Disney będzie chciał po tym kontynuować Wojnę Klonów, czy nie. Muszę wam szczerze powiedzieć, nie wiem jak wy czujecie, ale ja nie jestem na to gotowy. Ja mam cały czas z tyłu głowy takie coś, co miałem, gdy pierwszy raz oglądałem trzeci epizod, że mimo, że wiedziałem, że Anakin przejdzie na ciemną stronę mocy, ja cały mam czas takie wrażenie, kurde, a może nie przejdzie, może ktoś go uratuje. 3 ostatnie odcinki, kurwa. Jak widziałem to, że zbliżamy się do rozkazu 66, cały czas nie mogę tego jakoś pogodzić w swojej głowie. A wy jak sądzicie, czacik? Rozwiniłem wam bardziej skrzydła, dam wam tutaj. Jestem podjarany na te odcinki jak Anakin. Anakin będzie podjarany nie tylko przed odcinkami, ale mi się zdaje, że też później. Wyszedłeś nas z przestrzeni tak, bo zepsuł mi się, znaczy, no, zepsuł mi się Wichajster, więc nie wiem, czy zaraz Zbychu nie znajdzie. Kiedy nowy odcinek? Odcinek będzie w piątek, a jeśli mowa o Wojnach Klonów, odcinek będzie w piątek, a recenzja w sobotę, a jeśli chodzi o memy, mam nadzieję, że mi się uda zmontować na jutro je. Jak tam życie? Mogło być lepiej. <laughs> Generał Grievous. Właśnie, o tym też nie powiedziałem. Właśnie będę chciał powiedzieć o tych rzeczach. Cieszysz się, że zobaczyłeś mnie przez 2 sekundy w intrze? Matko, on wyglądał, Grievous, jak normalnie wyjęty z filmu. W ogóle te sceny z rozkazu 66 animowane wyglądały jak wyciągnięte z filmu. Nie zdziwię się, jak ktoś to w ogóle pomyli z tym. Mam nadzieję, że zobaczymy walkę z generałem Kenobim. Ale co, trzeci, pogadamy sobie za chwilę, ok? Pogadamy sobie za chwilę. Zobaczmy zapowiedź. Na szczęście są tym razem napisy, co prawda będą automatycznie tłumaczone, ale są, więc zobaczmy sobie zapowiedź i oceńmy, później możecie zagłosować w kartach w prawym górnym rogu, czy ten odcinek, ponieważ trochę się podnieciłem i trochę mi w majtkach popuściło po ostatnim <laughs> odcinku, jeśli mogliście zauważyć, ale zobaczę. Może ten odcinek będzie lepszy od poprzedniego, może nie. Zobaczmy zapowiedź, zagłosujmy w kartach w prawym górnym rogu, czy zapowiada się lepiej, czy nie. Dobra, był Maul na miniaturze, bo to, co widzieliście na miniaturze, jest to z oficjalnego kanału Gwiezdnych Wojen, więc ciekawe, co będzie w zapowiedzi, dobra? Nie gadam już więcej. Jedziemy, ok? 3, 2, 1, do it! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Czy to wygląda jak miejsce, w którym spadł Maul?
We got ambushed on our way to reinforce the entry port on C deck.
Rex, make sure C-Deck is properly fortified.
Yes, ma'am. <coughs> Commander!
I'm here, Trooper. Sterling, isn't it?
Yes. You need to know. Maul. He <coughs> went right through us. One by one. He was asking about you. <coughs> The ARC Trooper, Jesse. Maul realized he was older. Somehow, looked in his mind.
Jesse.
And he took him. He took Jesse alive.
Wziął Jesse'ego, o nie. Tylko tyle? Nie mówcie, że tylko tyle! Nie mówcie, że zajumał Jesse'ego i jest koniec. Nie róbcie mi Disney. O ty kurwa. Tylko czekajcie, bo ja czegoś nie rozumiem. Ja czegoś nie rozumiem. Okej, zajumał Jesse'ego, tak? Tylko że zauważcie, że ostatni odcinek Wojen Klonów kończył się jak na tym, że na cliffhangerze, że Ahsoka spotyka Maula, tak? Więc dlaczego kurwa tutaj ona normalnie gada sobie z klonami? Dziwne. Co kurde? Nie walczyła z nim?
Nie wiem. Wykonała kurwa rozkaz 69, się pogodzili i tyle? <laughs> Pokaż mi swoje towary? Co jest? Dlaczego o nią pytał? Przecież ona już go widziała. Teraz jesteśmy cofamy się w tej zapowiedzi, czy co? Przecież na miniaturze widzieliśmy Mola i to w tej pozycji, której widzieliśmy w tej pierwszej ogólnie zapowiedzi Wojen Klonów, gdzie on miał walczyć z Ahsoką. Co tam, co myślicie, czacik? Co się kurwa dzieje? Tajemniczy ten trailer? Dokładnie. Muszę wam powiedzieć, ten trailer jakiś jest właśnie tajemniczy. Co się od Janie Pawla, to ja nie wiem. <laughs> Pewnie mały zdrajca ukradł nam drugi kawałek zapowiedzi, a to kurde mały. Mały zdrajca kradnie zapowiedź, dokładnie. Może Maul to była wizja? Ale to byłoby dziwne. Dlaczego wizja? W tunelu? Wow, ale czat leci. To pułapka z tego zwiastuna. No tak, ale to będziemy co? Teraz będziemy się cofać? Naprawię mi hajster cyberkoniczny, bo cię namierzą. Na początku musimy wytłumaczyć, co się stało z Jessim, dlaczego cofamy się w czasie. Kiedy Chip Warsy? Czas. Muszę mieć czas, wiecie? Chcę, bo obiecałem, że w czwartek będą memy Chip Warsy. Kurde, nie chcę obiecywać. Jeśli nie wyrobię się na piątek, to będą w poniedziałek, wtorek. Disney trochę zmienił w tym sezonie od pierwszego traileru, ale dlaczego zmienił? Co zmienił? Naprawdę coś zmienił? Ma to przebrany Wojtek? Wystają mu nogi, co? Metalowe. <laughs> Albo Ahsoka mu zrobi go w Kenobiego i uwali mu nogi. Albo wykonają rozkaz 69 i rozstaną się w pokoju. Ahsoka wykona rozkaz 69, tak, bo widzę, że nawet pamiętam w dotacjach z tamtego streamu, co był na głównym kanale, jeśli ktoś pamięta, dostałem od Pawcioka takiego donata, że kocham Ahsokę, jest piękna, więc no cóż, Maul jest piękny, przynajmniej od pasa w górę, Ahsoka jest do it, więc kto tam wie. Może razem się zgrają. Na oficjalnej stronie Star Wars masz screen 10 odcinka, a poczekam sobie do piąteczku. Poczekam sobie do piąteczku, ciekawy jestem, co wyjdzie. Będziemy mieli powrót do przyszłości. Czyli co? Zobaczymy, jak jeszcze raz robi High Granda Kenobi Maulowi? Ej, może włączymy jakąś muzyczkę, bo tak kurwa cicho jest. Na przykład mojego ulubionego Kotorka, dlaczego nie?
<laughs> Żeby odblokować drugą część, trzeba kupić DLC za 19 dolców. Ło kurwa. Ej, ty zdrajca, czy ty pracujesz, kurde mały zdrajco, dla EA, czy co? Ja czekam na rozkaz 66. Widziałem zarówno w zapowiedzi, jeśli widzieliście ostatni odcinek. Czy to mogę w ogóle zrobić jeszcze? Bum. Jesteście tutaj. O, tak zrobimy. Widziałem w zapowiedziach w tamtej zapowiedzi i w recenzji mojej poprzedniej, że niektórzy myśleli, że w tym odcinku zobaczymy rozkaz 66, ale raczej za szybko. Nie wiem, co tutaj zobaczymy. Zdaje mi się, że odcinek się zakończy w tej sekundzie, w której była puszczona zapowiedź, czyli Ahsoka będzie walczyła z Maulem. Tylko cały czas nie rozumiem, dlaczego cofamy się. Ale zobaczymy. Kiedy suchary mówiłem jutro. Zapowiedź jest przecięta jak Maul. <laughs> Gdzie czapka? Boże, czapka. Już nawet nie pamiętam, gdzie jest moja czapka. Czy ja jeszcze mam w ogóle? Klony mogły iść na ratunek, Maul się wycofał, a oddział z Jessim wpadł w pułapkę. Może tak w sumie być. Czy nagrasz o grze Lego Star Wars Saga Skywalker? Tak, ale na kanale z grami. A kiedy ten kanał powstanie, to nie wiem. Aha, w ogóle, jeśli pamiętacie, na 10K chciałem coś zrobić. Gadaliśmy, jeśli pamiętacie, o streamie 10-godzinnym, tylko posłuchajcie, z jakiejś gry, tylko problem jest taki, że niestety mój ziemniak tego nie pociągnie. Jeśli pamiętacie, ostatnio mieliśmy dwugodzinny stream, dwa dwugodzinne streamy na głównym kanale. Po 2 godzinach po prostu jak chciałem coś włączyć, to mój ziemniak prawie wyzionął ducha. Raczej nie pociągnie 10 godzin streamu. Więc jakbyście mieli inny jakiś na mini specjal pomysł, to możecie dać znać, bo 10 godzin streamu niestety mój ziemniaczek bidny nie pociągnie. Kurwa, wysiądzie jak nie wiadomo co. Jak zepsuty wichajster, jak zepsuty mój wichajster mój komp wysiądzie. Kiedy będzie Gotuk? Pany. Jakbym chciał tyle rzeczy ograć, tylko szkoda, fajnie jakby jeszcze czas było. Widziałeś już trailer drugiego sezonu Mandalorianu? Przecież jeszcze nie ma. Czy w Chip Wars pojawił się Jezus? Mówi się o tym <laughs> Jezusie, ktoś jeszcze pamięta z WOTA? Parodii? Czy nagrasz Fallen Order? Tak samo, no nie mam na czym nagrać, tak? Mam za słaby komp, żeby mi w ogóle Fallen Order poszło. Tak jak mówiłem, Fallen Order chciałbym zrobić gdzieś, nie wiem, nawet 24 godziny stream, chociaż nie wiem, czy to będzie wykonalne dla mnie z Fallen Order. Ale oczywiście, że chciałbym zagrać, ale nie mam póki co na czym. Będzie BF, ta sama śpiewka.
Ta sama śpiewka, czy będzie BF. Na razie ziemniaczkiem jest cinko, muszę wam powiedzieć. Zestarzał się od tamtego czasu, co był. Troszeczkę sprawny. Zagrasz WOTA? Boże, żebym jeszcze pamiętał, jak to się gra, ale dawno grałem w WOTA. Kiedy kupisz nowego kompa, jak ktoś mi pomoże, jak mówiłem, mam nadzieję, że ktoś mi pomoże z tym kupnem nowego kompa. Jest strasznie teraz drogo i nie ma części przez tego kapiczu wirusa. Na 10 tysięcy subów robi specjal, na 50, 60, 70 zapomnę, przecież nie robi się specjali na 60, 70 tysięcy. Na 100 może coś zrobię. A to jest nowy kanał, na nowym kanale pyknęła dziesiątka w miesiąc, to jest kurde wow. Kiedy zagrasz Minecrafta, ta sama historia co z innymi grami, na innym kanale, kiedy powstanie to nie wiem. Więc jakbyście mieli jakiś inny pomysł na dziesiątkę, nie wiem co moglibyśmy zrobić. Może byśmy mogli zobaczyć jakiś inny filmik na przykład tutaj na kanale w takim stylu. W ogóle, która jest? Okej. <laughs> Może z okazji 10K znikniesz na rok? Kusząca propozycja. Zgul brodę? Kurwa, chcecie, żeby mnie bez brody mały zdrajca pokonał? Gdzie można kupić Jar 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 Jar? Trzeba oddać duszę, żeby dostać tą grę. Nie można jej tak po prostu kupić. To nie jest takie proste. Czemu cię zatrzymałeś, Zbychu cię złapie? No właśnie na początku dostałem sygnał, że chyba mnie namierza. Będę zaraz musiał spierdzielać niczym z YouTube'a. Gdzie lecisz jak najdalej od Zbycha? Maul będzie walczył z Ahsoką na krążniku Republiki. Tylko ciekawe właśnie, jak do tego doszło. Zdejmij okulary, wtedy mnie nikt nie pozna. Mogę tylko włączyć tryb incognito. Patrzcie, zaraz włączę tryb incognito, nie poznacie mnie. <laughs> A, tyle. <laughs> Nie wiecie, kto to był. Wcale to nie był jeden z moich klonów. Mógłbyś używanego PS-a 4 kupić, ale do PS-a jeszcze trzeba, wiecie, kupić telewizor, którego nie mam, trzeba kupić grę. <laughs> Używasz technik ciemnej mocy? Wcale nie. Wcale nie używam. Skąd masz takie informacje?
Pojawiam się i znikam. Jak rycerze Ren. Jest możliwe, że jak jestem wspierający główny kanał, to będę miał jakąś fajną emotkę, na przykład Porgieła. Tutaj nie mam w ogóle możliwości wspierania, bo to nie mam monetyzacji na tym kanale. Na pierwszym tak. Na pierwszym tak. Tutaj w ogóle nie ma superchatu na tym kanale. To jest świeżyna. Niestety przy tego kapiczu wirusa się wszystko opóźnia. Wrócisz do MCU? Jak to wrócisz? Jeśli będą jakieś nowe memiki, jeśli byłby jakiś nowy film z MCU, to byśmy wrócili do memików. Ile będzie trwało live? Chyba zaraz będziemy kończyć, ponieważ chciałbym wrócić do nagrywania memików. Czekasz na serial o Obi-Wanie Kenobi. A czy Obi-Wan ma high ground? Od ilu subów jest monetyzacja? Nie chodzi o ilość subów, tylko chodzi o to, że kanał ci muszą zweryfikować. Żeby ci zweryfikować kanał, to trwa zazwyczaj miesiąc, ale że jest kapiczu wirus, to przedłużyli o w pizdu. Nie wiem, ile się będzie czekało, to pół roku, czy ile tam. Ale i tak tutaj nie ma... Wiecie, pieniądze się zarabia, że nawet się w to nie wczuwam. Kiedy Fortnite? O kurwa. O czym będą memy? Jak to o czym? <laughs> Przecież było o tym mowa w poprzednim odcinku z memami. Zawsze mówię w poprzednim odcinku, o czym będą memy. Takie info. Nagraj odcinek recenzji z kamerką? Jakiej recenzji? Czego recenzji? Kiedy zabijesz mojego zdrajca, jak z kibla wyjdzie? Kiedy twój mistrz nauczy cię manipulować czasem, to będzie więcej... Jak twój mistrz, tak? Kiedy twój mistrz nauczy cię manipulować czasem, to będzie więcej filmów? Nie wiem, o czym mówisz. Cicho bądź. Nie zdradzaj. Zajmiesz się Discordem, bo ostatnio mówię, że tak. Tak, zajmę się, tylko na początku mam 500 innych rzeczy do zrobienia, Chip Warsy, memy. Czas, chodzi o czas. Nie chcę wejść na Discorda, żeby później znowu go zostawić. Jak już wejdę, to na pełnej pi. Byłeś na detektywie Mały Zdrajca? Kurwa, mam małemu zdrajcy dawać pieniądze po moim trupie. Po moim trupie, który później się ożywi w innym ciele. Jak Palpatine. Nie nauczy, bo Chip rozwali czwartą gwiazdę śmierci. Nie wiem, skąd macie takie informacje. Wcale nie rozwaliłem żadnej... Nie rozwaliłem, nie wiem, o co chodzi. To nie wiem, skąd to macie. Jakieś fake newsy rozsiewacie. Jak tam piąta gwiazda śmierci? Powiem dobrze, się buduje. Nie ma żadnej piątej gwiazdy śmierci. Czy to jest jasne? No. <laughs> Nie wiedzą.
Ach. Nie ma jak suchareczki walić. Dobra, pany, to co? Ja spadam. Montować mimiki. Widzimy się co? W kolejną środę o... Widzimy się w kolejną środę, co? O 18:30. Zobaczymy, co będzie. Pamiętajcie, żeby głosować w kartach w prawym górnym rogu. Czy ta piękna zapowiedź, o którą oglądaliśmy, a o której już troszeczkę zapomnieliśmy, <laughs> zapowiada się lepiej niż ten odcinek, co wcześniej był? Jak dla mnie na ten czas poprzedni odcinek zapowiada się lepiej. Ten odcinek może być trochę wolny, aczkolwiek to jest tylko minuta. Może akurat będzie coś ciekawego. To głosujcie, pany. Wielkie dzięki za wszystkie lajki. Zapraszam o 18:00 w kolejną środę. I jutro memiki. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, przygotujcie sobie dużo wody, ponieważ jutro będzie sucho. <laughs> To co? Lecę. Muzyczka w tle to oczywiście Kotorek. Będzie live w niedzielę? Nie wiem. Nie chcę obiecywać, ponieważ mam teraz problem w robocie. Nie wiem, czy nie będę musiał robić różnych ciekawych rzeczy, ok? A póki co trzymajcie się, cebule, głosujcie i niech moc będzie z wami. A ja naprawiam mój wichajsterek i spierdzielam dalej przed Zbychem. Pa, pa.